Witam serdecznie w drugim dniu Europejskiego Kongresu Gospodarczego w Katowicach. Dziś moim Państwa gościem jest pan Andrzej Kensbok, wiceprezes Agencji Rozwoju Przemysłu.
Dzień dobry.
Panie prezesie, udało się zrestrukturyzować przewozy regionalne. No, ten proces trwał i co, co było w nim najtrudniejsze?
To rzeczywiście kilka dni temu mieliśmy takie uroczyste ogłoszenie zakończenia tego procesu restrukturyzacji w spółce Przewozy Regionalne. Przypomnę, to jest największy polski przewoźnik kolejowy aglomeracyjny. No, najtrudniejsza była rzeczywiście skala tego przedsięwzięcia.
No bo, bo to trzeba połączyć ileś tam elementów.
Wiele oddziałów, firma, która przez wiele lat nie przynosiła zysków, tak mówiąc delikatnie.
Frustrowała pasażerów.
Frustrowała pasażerów, frustrowała też organizatorów przewozów, czyli województwa, które obsługiwała. No, trzeba było przełamać pewną taką no, powszechną, można powiedzieć, niewiarę, czy też wręcz niechęć wobec spółki i, i przywrócić ją zarówno wśród pracowników, wśród użytkowników, pasażerów, wśród firm, które za to płacą, dostawców taboru i tak dalej. No, to było takie jakby odwrócenie karty. To wydaje mi się było najtrudniejsze. Natomiast drugi element to było spięcie jak gdyby wszystkich komponentów restrukturyzacji, bo w to wchodzą również elementy finansowe, zapewnienia finansowania, zmiany właścicielskiej, dokładnie tak. I, i jeszcze regulatora i nadzorczy, czyli w którymś momencie Ministerstwa Rozwoju, a później Ministerstwa Przedsiębiorczości i Technologii.
No bo, bo nie dość, że, że to była frustracja pasażerów, nie dość, że to nie było, nie działało dobrze, to jeszcze na dodatek przynosiło straty.
No właśnie i, i co z tym robić, prawda? Nie, nie, nie można dokładać wiecznie, i, ale w którymś, w którymś momencie no, doszliśmy do wniosku, że po prostu rozjechane są koszty od przychodów. Trzeba popracować zarówno nad stroną przychodową, unowocześnić firmę, dać większy komfort pasażerom, łatw-, większą łatwość w dostępie do biletów, czyli możliwość zakupów nie tylko w kasach, ale przez internet, w aplikacjach mobilnych, w kioskach, no wszędzie tam, gdzie pasażer chciałby kupić bilet. Po drugie, no pracować nad punktualnością, nad wygodą, czyli remontować, utrzymywać tabor na jak najwyższym poziomie. A po trzecie, pilnować kosztów, czyli kosztów utrzymania taboru, kosztów logistyki, remontów, tego wszystkiego, co, no, co stanowi tę bazę kosztową. No i jeszcze jeden ważny, ważny element, udało się przekonać pracowników do tego, żeby Jak gdyby zbyt gwałtownie nie podnosić płac. Pracownicy wykazali się ogromną cierpliwością i rzeczywiście w momencie, kiedy spółka zaczęła odnosić zyski, już było wiadomo, że te zyski są w miarę bezpieczne. Rozpoczęły się, rozpoczął się proces podwyżek. Niedawno spółka podpisała porozumienie płacowe ze wszystkimi związkami zawodowymi, które funkcjonują, które obejmuje dwa lata, ten i przyszły. Także są zapewnione zarówno podwyżki, jak i wypłaty nagród. No nie jest to taka skala, jaką pracownicy pewnie by oczekiwali, ale, ale jest to ruch w górę i taki, który się będzie utrzymywał przez właśnie kolejne dwa lata.
Czy rynek kolejowy to jest taki kierunek, w którym Agencja Rozwoju Przemysłu chce inwestować? Bo ostatnio podpisano list intencyjny w sprawie produkcji wagonów towarowych, tak.
No, my mamy jeszcze jedną spółkę taborową, to jest Fabryka Pojazdów Szynowych Hipolita Cegielskiego w Poznaniu, która produkuje wagony pasażerskie.
No tak.
No ale trochę rozumiemy jak gdyby ten biznes.
Da się to połączyć, te dwie rzeczy?
Technicznie pewnie nie, <clears throat> nie, nie wszystkie, nie wszystkie komponenty. Natomiast logistycznie, technologicznie, no, trzeba skorzystać z pewnej wiedzy, którą mają pracownicy czy menedżerowie fabryki pojazdów szynowych. Natomiast to przedsięwzięcie, o którym pan redaktor wspomniał, czyli produkcja wagonów towarowych, będzie się odbywać we współpracy z największym no, odbiorcą, chociaż na pewno nie jedynym odbiorcą dla tego powstającego zakładu, czyli P K P Cargo, oraz jeszcze jednym partnerem, amerykańską firmą Greenbrier, która w Polsce posiada zakład w Świdnicy, posiada jeszcze inne zakłady w Europie, ale <clears throat> to jest duży zakład. Greenbrier jest europejskim liderem w zakresie produkcji taboru do transportu cargo, do przewozów towarowych i z jego technologii na pewno też to nowe przedsięwzięcie skorzysta, z całą pewnością.
Proszę powiedzieć jeszcze na koniec, jakie są plany, jeżeli chodzi o inwestycje i restrukturyzację w najbliższych y, miesiącach? Rozumiem, że te, te dwa główne wątki y, żeśmy trochę zamknęli, ale,
No, o konkretnych planach naszych akwizycji nie mogę mówić, chociaż myślę, że niektóre będą ogłaszane w najbliższych miesiącach.
ale takie są, rozumiem.
Są, tak, to oczywiście my pracujemy cały czas nad projektami, natomiast takim jednym z zakładów, który mam nadzieję, że o którym będzie trochę więcej słychać w tym roku, to jest zakład konstrukcji stalowych w Łabędach, czyli część dawnego Bumaru. To jest taki zakład, który został odkupiony też w bardzo trudnych warunkach wiele lat temu w ramach restrukturyzacji Bumaru i w tym zakładzie udało się również przywrócić rentowność. No on produkuje właściwie dziewięćdziesiąt procent na eksport, produkuje takie no, wielkogabarytowe podwozia dla dźwigów samobieżnych.
I radzi sobie dobrze, wyszedł z, ze strat, przynosi zyski,
Jak się udało naprawić?
zwiększa też automatyzację i tak dalej. No, jak się udało, no, tak, myślę, że kierunek jest zawsze bardzo podobny, to znaczy staramy się po pierwsze pozyskać menedżerów, którzy wierzą w firmę i posiadają rzeczywiste umiejętności, kompetencje w tym zakresie. Następnie przygotować pewien plan stabilizacji finansowej, łącząc to w finansowanie kapitałowe, dłużne, jakieś inne formy, prawda, poręczeniowe i tak dalej. Następnie no, przekonując nie tylko management, ale całe otoczenie wokół takiej firmy, wokół takiego przedsiębiorstwa, że, że warto, że trzeba się poświęcić i trzeba popracować dwa trzy lata bardzo ciężko, ale zakład jest w stanie stanąć na nogi. Jeżeli wszyscy w to uwierzą, jest finansowanie, jest management, jest dobry produkt.
Klucz, kluczem są właściwi ludzie.
Tak, oczywiście. Ludzie, no ale też jak gdyby rozumienie rynku, czyli tego, że produkt jest dopasowany do rynku, że ktoś go potrzebuje.
Mhm. No to dziewięćdziesiąt procent eksportu to jednak pokazuje, że są klienci, którzy chcą to kupić, tak?
Oczywiście, że tak. Pojawiają się też nowi, więc no widać, że firma zdobyła sobie renomę. Jest to oczywiście no, firma, która produkuje B dwa B, więc to nie są jakieś produkty markowe, ale te produkty takie typowo przemysłowe są no, bardzo potrzebne. Jest, jest to duży globalny rynek. Widzimy, że te branże się doskonale rozwijają. No, branża dźwigowa jest u, w jakiś sposób połączona z branżą i transportową, logistyczną i z branżą budowlaną, infrastrukturalną. A te na świecie się rozwijają i wierzymy, że tutaj będzie no, spory popyt. Zresztą nie, nie tylko, nie tylko w tym zakładzie.
To są skomplikowane procesy. Miejmy nadzieję, że uda się je z takim sukcesem przeprowadzać dalej. Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim Państwa gościem był Andrzej Kensbok, wiceprezes Agencji Rozwoju Przemysłu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.